W ostatnich dniach Ostróda po raz dwudziesty pierwszy gościła fanów muzyki reggae z całego świata. Swoje kawałki prezentowali między innymi Julian Marley, Lila Ike, Tabu, Vito Bambino oraz Messiah. Performance można było oglądać z trybun, ponieważ festiwal odbywał się w kompleksie sportowo-rekreacyjnym.
Myślę, że nowe miejsce festiwalu jest e, e, przystosowane do tego typu imprez. E, jak, e, kompleks sportowo-rekreacyjny to nie tylko boisko piłkarskie, ale również kupę fajnego terenu przyległego do festiwalu, czyli Park Kolisa. E, wydaje mi się, że to miejsce w tym roku bardzo się sprawdziło i e, feedback, który dostaję tutaj od e, uczestników festiwalu, jest taki, że chyba jest to jedno z najlepszych miejsc w historii.
Zapytaliśmy się uczestników imprezy, co sądzą o nowym miejscu.
Super, bardzo.
Cześć! Świetnie, jesteśmy z Białegostoku, jest w ogóle super.
Tak.
Pozdrawiamy w ogóle.
Ostróda dała radę, dała radę.
<laughs> Jest super, naprawdę my jesteśmy co roku, to znaczy przez dwa lata nie byliśmy, ale jest naprawdę, naprawdę.
Czwarty dzień, na super. Tu jest lepiej niż tam. Tutaj jest lepiej. Lepsza organizacja, lepiej przygotowane. Tutaj w ogóle i
Dlatego, że jest czyściej, jest y, lepsza organizacja tego wszystkiego.
przede wszystkim też murawa, nie? Że jest przykryte.
Murawa przede wszystkim, że po deszczu nie ma tego błota.
Ale strefa e, picia, jedzenia, e, tutaj też można posiedzieć.
Wszystko jest super. Pozdrawiamy. Przyjeżdżajcie na reggae.
Naprawdę.
Wszyscy jedźcie za rok do Ostródy! Wszyscy!
Bardzo mi się podoba festiwal, aczkolwiek trzeba się przyzwyczaić do nowego miejsca, do nowych warunków. Ale damy radę.
A który to już raz na festiwalu?
E, A która to jest edycja? dwudziesta pierwsza, więc dwudziesty pierwszy raz.
E, lokalizacja mi się bardzo podoba. Jedyny drobny minus, minusik daleka z Green Stage, ale reszta jest super. Dla mnie miejsce jest fajowe.
Wolałem poprzednie.
No, rozumiem. A ten, planuje pan jeszcze przyjechać?
Tak. Tak czy siak, miejsce takie czy inne, na pewno tu jeszcze przyjadę.
Wydarzenie obejmowało standardowo cztery sceny festiwalowe: Red Stage, Green Stage, Yellow Stage oraz scenę na molo. Oprócz koncertów można było smacznie zjeść w food truckach stojących niedaleko od scen, a także zakupić pamiątki na stoiskach w parku. dwudziesta pierwsza edycja OSTRÓDA Reggae Festival stała się historią. Do zobaczenia za rok.
So arm in arms with arms, we'll fight this little struggle, yeah. That's the only way we can overcome a little trouble. Brother.